Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Pan Marian Węgrzynowski, przewodniczący Klubu Radnych Miejskich Lubin 2006. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry.
Mam do Pana taką wielką prośbę. Czy mógłby Pan wyjaśnić mieszkańcom, wyborcom, co się znowu wczoraj stało na sesji, do której nie doszło, choć zwołał ją sam przewodniczący, nawet on się na niej nie pojawił?
Znaczy sesję zwołał przewodniczący Rady Miejskiej pan Marek Bubnowski. Były tam do rozpatrzenia trzy punkty, taki był porządek obrad. No i oczywiście
Proszę przypomnieć, co to za punkty były.
między innymi odwołanie przewodniczącego Rady Miejskiej pana Marka Bubnowskiego, powołanie nowego przewodniczącego. Trzeci punkt miał być rozpatrywany projekt uchwały, który myśmy wnieśli Klub Lubin 2006 o zmniejszeniu ilości wiceprzewodniczących Rady Miejskiej, ze względu na to, że przeżywamy jakiś tam kryzys, prawda, finansowy i w ten sposób chcieliśmy zaoszczędzić. Właściwie uważam, że wystarczające, jak będzie jeden wiceprzewodniczący Rady Miejskiej, bo nie ma takiej potrzeby, żeby było aż trzech.
Panie przewodniczący, niektórzy mówią, że to demagogia.
Nie rozumiem, nie wiem dlaczego demagogia, skoro my obserwujemy, co robią, prawda, jakie obowiązki mają wiceprzewodniczący Rady Miejskiej. Właściwie jeżeli jest bardzo obrotny i bardzo pracowity przewodniczący Rady Miejskiej, nie ma potrzeby, żeby było trzech wiceprzewodniczących.
Do tego tematu za chwileczkę wrócimy, ale jeszcze powróćmy przede wszystkim do sesji. Co to się stało, że lubińscy radni mają ostatnio w zwyczaju głosować nogami?
<clears throat> To znaczy nie mają dokładnie nogami. W poprzedniej sesji radni klubu Lubin 2006 też opuścili sesję, ale myśmy przyszli na sesję, prawda? Byliśmy na dwóch punktach, w związku z tym, że pan przewodniczący Rady Miejskiej nie chciał wprowadzić do porządku dnia obrad zmian. Myśmy w ten sposób wyrazili oczywiście niechęć w stosunku do przewodniczącego, który zdecydowanie powiedzmy tą stronę opozycyjną, niekoalicyjną, traktuje troszeczkę inaczej. Po prostu pan przewodniczący Rady Miejskiej, tak mi się wydaje, nie jest przewodniczącym całej Rady Miejskiej, tylko wąskiej grupy.
Proszę powiedzieć telewizją, o jakie zmiany chodziło, czego pan Bubnowski jako przewodniczący nie chciał przegłosować, jakiego punktu?
To znaczy chcieliśmy wprowadzić takie punkty jak między innymi ograniczenie ilości wiceprzewodniczących. Chcieliśmy też zaprotestować odnośnie, bo został odwołany, podał się właściwie do dymisji, ale ja wiem, że przed koalicja chciała odwołać pana Wojtyczkę z wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej i w związku z tym, że zaproponowano w na jego miejsce, żebyśmy wybrali innego wiceprzewodniczącego, a myśmy chcieli wnieść, żeby w ogóle ograniczyć ilość wiceprzewodniczących. I od tego się to wszystko zaczęło.
Ale przecież wasze intencje były z góry znane. Że nie chcecie, po to pan Wojtyczka się podał do dymisji i zaproponował, żeby w ogóle ograniczyć ilość. To przecież pan Bubnowski znał wasze intencje.
No więc dlatego myśmy wyszli, a pan przewodniczący chciał, żeby mimo wszystkiego powołać następnego wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej. I w związku z tym, że nie chciał, żebyśmy był wniesiony zmiana, jeżeli chodzi o porządek obrad, właśnie tą zmianę i w związku z tym myśmy zaprotestowali w ten sposób, żeśmy po prostu opuścili sesję. Ale myśmy uczestniczyli w sesji w pewnym momencie.
Ale z tego, co pamiętam, wasze wejście zostało bardzo ostro skrytykowane.
No oczywiście, no właśnie się dziwię <laughs> ze strony oczywiście koalicji, którzy w ten sposób zrobili wczoraj, że po prostu w ogóle nie przyszli. Ja rozumiem wszelkiego rodzaju opory, prawda, protesty ze strony radnych. Natomiast jeżeli przewodniczący Rady Miejskiej zwołuje radę, no to już powinien być, bez względu na to. Właśnie to jest ten dowód, że pan przewodniczący nie jest przewodniczącym całej Rady Miejskiej, a powinien bez względu na jego poglądy polityczne, prawda, być reprezentantem całej Rady Miejskiej.
Jeden z radnych dość ostro wypowiedział się na temat pana Bubnowskiego. Powiedział, że to zwykłe tchórzostwo.
Pani każdy różnych określeń używa. Ja uważam, że błąd popełnił tutaj pan przewodniczący. Po prostu on, zwołując Radę Miejską, zlekceważył pozostałych radnych. A powinien być, skoro sam zwołał tą radę.
Tak, ale ktoś z zewnątrz, każdy z wyborców powie, no teraz bilans jest taki, że 1 do 1. Raz wyszli jedni, raz wyszli drudzy.
Jeszcze raz mówię, różnica między nami była taka, że myśmy przyszli na sesję i żeśmy uczestniczyli w otwarciu sesji, uczestniczyliśmy w obradach pierwszego, drugiego punktu i myśmy opuścili w trakcie sesji, prawda? Protestując w ten sposób, że po prostu nie wprowadzono zmiany w porządku obrad. Natomiast wczoraj była taka różnica, że radni w ogóle nie przyszli.
Bojkotowali.
Jest tak, zbojkotowali, po prostu w ogóle nie przyszli. Łącznie z panem przewodniczącym.
Panie przewodniczący, mamy niewątpliwie do czynienia z patem w Radzie. Co dalej? Jeśli dalej będą tak radni wychodzić, jaka może być przyszłość? Bo współpracy jak na razie nie widać między państwem.
To znaczy tak, ja sądzę, że ciężko będzie o współpracy, ponieważ tu rywalizacja, nie wiem dlaczego tak to wygląda. Część radnych Rady Miejskiej, właściwie to jest reprezentantem Rady Powiatu, utożsamiają się z powiatem. Nie wiem dlaczego jest cały czas walka pana Bubnowskiego, pana Niewodniczańskiego, pana Duławskiego.
Kogo ma pan na myśli?
Oni w ten sposób, bo pozostali radni, oczywiście ja nie mogę powiedzieć, że wszyscy, ale ta trójka tych radnych, no niestety w ten sposób działa. Zresztą ich praca w Radzie polega na tym, łącznie z panem przewodniczącym, od początku szukają po prostu, jak to brzydko mówiąc i wulgarnie, haka na pana prezydenta, prawda? I wszystko, wszelkie prawie, że inicjatywy, projekty uchwał, Między innymi odnośnie inwestycji, prawda, choćby zaciągnięcie kredytu na inwestycji przy tym kryzysie, prawda, wszystko jest robione na nie. Choćby ostatnie potyczki odnośnie zmiany budżetu pod koniec 2008 roku, oczywiście też nie. No wiele, wiele można by było tu wymieniać rzeczy.
Panie przewodniczący, a nie widzi pan takiej alternatywy, żeby się spotkać z radnymi, być może nie na sali obrad, być może gdzieś, no chociażby nawet na piwie i w spokoju umówić, dogadać się, jakieś kompromisy zawrzeć.
Ja uważam, że oczywiście my jako Lubin 2006 jesteśmy otwarci na wszelką współpracę. Moim marzeniem jest, żeby wspaniale układała się współpraca między Radą Miejską Lubina a Radą Powiatową, prawda? Tak samo sądzę, że i pan prezydent razem z panią starostą, bo wiele można by było zdziałać dla dobra miasta Lubina, prawda? Wiele rzeczy można by było do przodu posunąć, prawda? I uważam, że taka współpraca powinna być. My zostaliśmy wybrani przez społeczeństwo lubińskie, prawda? Żebyśmy godnie ich reprezentowali, prawda? I dla dobra miasta Lubina. Myśmy powinni pomagać panu prezydentowi w wizji, której przedstawił w swoim kampanii wyborczej, żeby on ją mógł zrealizować. Tak samo to dotyczy starostwa, prawda? Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, prawda? Mi się zdaje, że tu ambicjonalne sprawy jednostkowe osób, które zasiadają w Radzie Miejskiej i sądzę, że w Radzie Powiatu. Po prostu nawzajem się do tych spraw, jakby to powiedzieć brzydko, no, napędzamy.
Panie przewodniczący, jest pan doświadczonym człowiekiem, wiele pan pamięta jakby tą całą historię konfliktu. Ja mam takie pytanie, jak to się stało? Bo przecież patrząc na lubińską scenę polityczną, ma się wrażenie, że ogląda się sceny z parlamentu, że to bardzo poważna, wielka polityka. A tutaj przecież tymczasem chodzi o lokalne sprawy, o coś, co nas bezpośrednio dotyka.
Nie wiem właśnie dlaczego tak jak pani ogląda, ja też telewizję, prawda, i to, co się dzieje w Sejmie i jak to mówią u władzy na górze, prawda, że to wszystko jest przenoszone tutaj na dół, gdzie myśmy z tym nic nie powinni mieć wspólnego. Naprawdę myśmy powinni działać na rzecz dobra dla miasta Lubina, dla powiatów, dla ludzi. Nie wiem, czy to są sprawy ambicjonalne. Wie pani, że władza to jest taka choroba i co niektórzy no, w tą chorobę po prostu popadli i dlatego mi się zdaje, tak się dzieje. Dlatego chcemy zmiany między innymi przewodniczącego Rady Miejskiej, prawda, no żeby tak jak pani tu wspomniała, może by razem usiąść, prawda, zastanowić się, prawda, co by to zrobić, żebyśmy wspólnie no, przestali działać przeciwko sobie. Bo sądzę, że ten pan przewodniczący Rady Miejskiej, który do tej pory jest, nie ma mowy, żeby w ten sposób przynajmniej próbował w tym kierunku pójść.
Proszę mi powiedzieć, jeśli się nawet uda odwołać obecnego przewodniczącego, kto jest kandydatem na jego miejsce? Czy już te nazwiska są znane, kandydaci?
To znaczy tak, ja uważam, że poprzedni przewodniczący Rady Miejskiej, pan Sebastian Chojecki, był osobą bardzo wyważoną.
Nic nie mieliśmy przeciwko niemu. Zresztą wszystkich radnych traktował na równo, prawda? Nie dał się, jakby to nazwać, proszę panią, tej grupie lewej czy prawej, prawda, bo to można nazwać lewa i prawa strona, koalicja i opozycja, prawda, wszystkich wspólnie traktował, prawda, z rozwagą podchodził do pewnych rzeczy. I nigdy nie było, że on nie chce rozmawiać z tymi czy z tymi.
Rozumiem, że to jest powrót do kandydatury pana Chojeckiego.
Ja wymieniłem, to jest, może być kto inny, ktokolwiek, kto mógłby nas wszystkich razem doprowadzić do porozumienia.
Panie przewodniczący, sumując, kiedy lubinianie w końcu zobaczą swoich radnych wszystkich w komplecie, no chociaż niemal w komplecie na sesji?
To znaczy w komplecie. Ja sądzę, że prawdopodobnie zgodnie oczywiście też 23 kwietnia ma się odbyć sesja Rady Miejskiej, którą też zwołał pan przewodniczący Rady Miejskiej Marek Bubnowski i mam nadzieję, jestem przekonany, że chyba w tej chwili już nie zrobią tego, co zrobili wczoraj.
A jak to wygląda prawnie? Bo kiedy się nie spisuje, bądź coś się staje z głową gminy, grozi zarząd komisaryczny. A kiedy rada jest taka niesubordynowana, to co wtedy? Jak mówią przepisy?
To znaczy my nie jesteśmy wyjątkiem, bo takie przypadki zdarzają się w wielu miastach, choć Lubin jest specyficznym miastem, jeżeli chodzi o radnych. Jakoś tak to wszystko się układa, że Lubin ma duże możliwości, jeżeli chodzi o potencjał gospodarczy i nigdy ten potencjał gospodarczy nie był wykorzystany w pełni, mając obok taki potencjał gospodarczy, jak jest KGHM, prawda? Jak to mówią przewrotnie, jak tu była prawica, to tu lewica, jak tu była prawica radykalna, to tu była taka prawica. I nigdy nie było jakiegoś wspólnego działania w tym kierunku, żeby miasto Lubin no, mógł się rozwijać tak, jak powinien, no, prawidłowo, prawda, i żeby wszystkie inwestycje były realizowane, między innymi przy pomocy kombinatu, prawda.
Czego sobie wypada nam wszystkim tutaj życzyć?
Ja życzę i mam nadzieję, że kiedyś dojdzie do wzorowej współpracy między Radą Miejską a prezydentem, między Radą Miejską a Radą Powiatową i między prezydentem i starostą. Przykład mamy zresztą tutaj niedaleko, obok Polkowice, prawda, no, które naprawdę w sposób wzorcowy współpracują między sobą.
Czyli przykład
Ambicje ludzkie niech odejdą na dół, prawda, a niech naprawdę każdy z nas wykaże się tą działalnością taką, jak potrzeba.
i tego należy sobie życzyć. Dziękuję panu pięknie za rozmowę. Ja tylko państwu przypomnę, że naszym gościem był dzisiaj pan Marian Węgrzynowski, przewodniczący Klubu Radnych Lubin 2006. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.